Takiej rywalizacji w gminie Debica jeszcze nie było. Na stawach w Kozłowie odbyły się zawody wędkarskie jednostek O S P z terenu gminy. To była okazja do współzawodnictwa oraz spędzenia czasu w gronie strażaków i mieszkańców.
Frekwencja dopisała, dwadzieścia cztery osoby są uczestniczące, wszystkich jednostek z terenu gminy Debica. Także cieszmy się tą frekwencją, może za rok będzie więcej tych osób. Także serdecznie dziękujemy za te osoby, które się zgłosiły.
Piękny dzień zamówiony jak zwykle w naszym wykonaniu. Jak gmina Debica coś organizuje, to od góry do dołu wszystko gra na, jak w zegarku szwajcarskim. Dlatego ta dzisiejsza organizacja przyczynia się do tego, że chce się siedzieć na rybkach. Piękna pogoda, słoneczko świeci. Ryby tak troszeczkę się zbuntowały i też są na wolnym, bo, bo tak to delikatnie biorą, ale biorą i to jest najważniejsze.
Tak, na stawie w Kozłowie zawsze były ryby i zawsze można było złowić. Oczywiście jest zasada: złowisz, wyrzuci, wrzucisz z powrotem do wody, więc naprawdę dzisiaj no, jeden duży, potężny karp, parę mniejszych sztuk, także tutaj jest super wesoło, niesamowita impreza.
Jak podkreślają uczestnicy zawodów, ryby nie współpracowały, ale i tak imprezę zaliczają do udanych.
No dzisiaj dość, dość kiepsko, ale czekamy na efekty. Myślę, że coś będzie może pod koniec coś, coś ciekawszego.
Dzisiaj kiepsko, kiepsko, naprawdę ryba nie żeruje, ale to też wcale się nie dziwię, no ciepło jest, super pogoda, można się fa- fajnie dzisiaj wygrzać na słoneczku. Dlatego nie dziwię się wcale tej rybie, że dzisiaj nie żeruje, bo <laughs> sam bym nie chciał jeść. Dzisiaj przede wszystkim relaks, relaks, odpoczynek.
Ryby jednak nie, niby nie biorą, ale jednak coś udało się złowić. Ewidentnie pan, przechodząc z kamerą, sprawił mi tą y, satysfakcję, przyjemność i pewnie przyniósł szczęście. Miejmy nadzieję, że teraz troszeczkę jeszcze przez tą ostatnią godzinę uda się coś złapać i podreperujemy nasze wyniki w siatkach.
Największą rybę, ważącą około siedem kilogramów, złowił Hubert Orkisz z O S P Kozłów i to on wygrał rywalizację.